Silnik elektryczny czy spalinowy? Ja osobiście wybieram silniki elektryczne i wszystkie modele elektryczne. Porównując modele elektryczne ze spalinowymi, trzeba wziąć kilka ważnych elementów. Silniki spalinowe wydają duży hałas, mają zapach spalin i wydają spaliny. Nasz kolega, który kiedyś zajmował się modelami spalinowymi, my spotykaliśmy się, wyjeździliśmy już nasze modele elektryczne, wyładowaliśmy akumulatory, a nasz kolega dopiero odpalał swój model, więc nie miał w trakcie naszego spotkania żadnej frajdy z jazdy. A modele elektryczne są szybsze, sprawniejsze, łatwiejsze w ustawieniach, także pomyśl, jaki model chcesz wybrać. Ja wybieram osobiście elektryki i polecam elektryki.